Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu dla relacji bez kontaktu. Zobaczymy, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie. W najbliższym czasie, czyli tak powiedzmy do miesiąca e, czasu od, od teraz, czyli od momentu, w którym oglądacie ten film, bo czytanie jest czytaniem bezterminowym. E, no właśnie, zobaczymy, co pokażą karty. E, pamiętajcie proszę także, że jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi, to na pewno. No i do wyboru są dzisiaj dwie grupy. Grupa numer jeden i grupa numer dwa. Wybierzcie proszę tę grupę, która bardziej Was do siebie przyciąga. W każdej z grup będę losowała um, karty sytuacji, żeby mniej więcej pokazać historię Waszej relacji. Więc jeżeli te karty sytuacji nie wskażą na Waszą historię, to zobaczcie drugą grupę, ewentualnie jakiś inny film na kanale, bo przynajmniej jest jeszcze jeden, a wydaje mi się, że jest chyba jeszcze więcej <laughs> niż jeden. Także może tam akurat będzie Wasza historia. No dobrze, zanim zacznę, to jeszcze chciałabym podziękować Wam za to, że tak licznie tu przybywacie. Jest mi bardzo, bardzo miło, że jest Was coraz więcej na kanale, że dzielicie się swoimi spostrzeżeniami i wrażeniami odnośnie tych czytań. Naprawdę daje mi to ogromną radość, że widzę, że te czytania z Wami rezonują lub nie, bo za wszystkie komentarze jestem Wam wdzięczna i zawsze też właśnie biorę pod uwagę to, że te czytania nie będą trafiały do wszystkich, ale nawet jeżeli dajecie znać o tym, że nie rezonują, to i tak jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że w ogóle poświęcacie na to swój czas i swoją energię. No dobrze, przechodzę w takim razie do grupy numer jeden. Grupa numer jeden. Zanim przejdziemy do tarota, to tak jak mówiłam, kilka kart z talii sytuacji. Zobaczymy sobie, co tutaj się działo w przeszłości, ewentualnie teraz, tak? Jaka jest sytuacja między Wami a Waszą osobą, żebyście wiedzieli, czy to jest Wasze czytanie. Czytanie jest dla osób bez kontaktu i sprawdzimy sobie później, co się wydarzy w ciągu miesiąca czasu między Wami. Czy coś się w ogóle zadzieje. No dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mhm. Ktoś tutaj jest bardzo zmęczony. Ktoś w tej relacji jest bardzo zmęczony, w tej znajomości, być może właśnie tym brakiem kontaktu, może tutaj być dużo pasji, um, ale też w ogóle czuję, bo tutaj jest nawiązanie do podróży, być może ten dystans, który jakby był między wami um, i kiedy był kontakt, wy być może musieliście albo wasza osoba bardzo długą drogę przejść, żeby się na przykład ze sobą spotkać albo przejechać, tak? Ale w ogóle być może też um, tutaj ta droga może wskazywać i to zmęczenie, wykończenie właściwie, może też wskazywać na to, że ta relacja po prostu już od bardzo, bardzo, bardzo dawna się ciągnie albo od bardzo, bardzo, bardzo dawna nie ma w ogóle kontaktu między wami. Także tutaj e, weźcie proszę tak, jak to z wami rezonuje. Natomiast jest tutaj takie właśnie poczucie mm, wykończenia. Mamy też poczucie straty, jakiejś takiej żałoby, smutku, depresji. Um, Mam takie poczucie, że to właśnie dotyczy tego braku kontaktu. Być może wy się w ogóle mm, na przykład pokłóciliście, tak? I ten brak kontaktu może wynikać z tego, albo z tego, że mm, to będzie dla niewielkiej grupy z was. Ale cierpienie waszej osoby jest waszym cierpieniem. I na przykład mimo, że nie macie kontaktu, bo na przykład wasza osoba może, nie wiem, albo jest w innej relacji, albo po prostu się mierzy z czymś trudnym, to ym, no właśnie wy wiecie, że wasza osoba na przykład cierpi i to jej cierpienie jest waszym cierpieniem, tak? I jest tutaj takie poczucie straty, że nawet nie bardzo m- mogę pomóc w tej sytuacji, tak? Więc to jest takie, taka chęć pomocy, ale nie ma za bardzo pola manewru tutaj. Co jeszcze dla grupy numer jeden? Poproszę o przekaz. Okej, no właśnie, tutaj może być, jest takie poczucie konfliktu wewnętrznego, czyli tutaj może być po pierwsze decyzja, decyzja do podjęcia, tak? Wy albo wasza osoba możecie mieć dużo opcji do wyboru, tak? Dużo osób do wyboru, więc tutaj może być tego typu e, sytuacja. Ewentualnie właśnie czuję, że jakiś konflikt mógł być między wami, że sposób, w jaki się rozstaliście, że tak powiem, wasze drogi się rozeszły i do tej pory nie ma tego kontaktu, mógł być spowodowany z jakimś konfliktem albo z jakąś taką sytuacją, która była niejasna. Coś nie do końca było wyjaśnione. Coś takiego czuję. Natomiast może być tutaj właśnie takie ciepło, zimno, tak, relacja typu on-off, czyli albo było dużo tego kontaktu na raz, albo nie było go w ogóle. Nie ma tej systematyczności tutaj w każdym razie. No dobrze, weźmy jeszcze może jedną kartę. Proszę o jeszcze jedną kartę. Coś mi się tutaj... Mhm. Intymność. To może po pierwsze mówić o tym, że byliście w takiej sytuacji intymnej z waszą osobą, ale może to być tak, że mm, wskazówka do tego, że po prostu jest ta pasja między wami, że czujecie taką ogromną chemię, ogromne przyciąganie, że ta fizyczność między wami jest po prostu bardzo, bardzo silna. Silniejsza niż na przykład z kimkolwiek innym, że tutaj faktycznie jest to takie poczucie połączenia z tą waszą osobą. I to jest, czuję, dwustronne, to nie jest tak, że tylko wy, tylko wasza osoba też ma takie poczucie właśnie. Bardzo specyficzna jest ta historia, bo jeżeli ktoś ma dużo możliwości, dużo osób do wyboru, a jednocześnie tutaj czuć to właśnie takie ogromne przyciąganie, taki właśnie ten konflikt <laughs> widzę tutaj bardzo mocno, jeśli chodzi o waszą grupę. Także no specyficzne. Jeżeli to nie jest wasza historia, to tak jak mówię, nie bierzcie tego na siłę, ok? No ale daje nam to jakiś taki wstępny zarys, do kogo to czytanie jest kierowane. I teraz tak, no dobrze, zobaczmy sobie właśnie. Czego się możecie spodziewać w tej waszej relacji do miesiąca czasu? Czego grupa numer jeden, nie mająca kontaktu ze swoją osobą, może się spodziewać do miesiąca czasu?
Czego grupa numer jeden może się spodziewać do miesiąca czasu? Hmm? Ok, mamy dwójkę mieczy i trójkę monet. To będzie też dla części z Was, ale możecie pracować ze swoją osobą, współpracować przy jakimś projekcie, coś tworzyć razem i na przykład może się pojawić taka możliwość, że będziecie mieli okazję właśnie um, wejść w jakiś taki wspólny projekt, tworzyć coś razem, ale nie będziecie wiedzieli, czy się na to zdecydować. Tutaj jest tego typu energia, tak jakbyście nie do końca mogli się zdecydować, tak? Jakbyście racjonalizowali, czy się zgodzić, czy nie. I wszystkie za i przeciw, z jednej i z drugiej strony. Tego typu energia mi się tutaj pojawia. Ewentualnie tutaj jest w ogóle być może u Was tego typu energia, że Wy się zastanawiacie, czy jeszcze w ogóle inwestować w te relacje, czy czekać na kogoś. Czy to ma jeszcze sens? Hmm? Mamy asa buław. Może być tutaj pasja, właśnie takie przyciąganie, tak? O tym mówi ten as buław i to by potwierdzało tą, tą ostatnią kartę, tę ostatnią kartę, która nam tutaj się pojawiła. Czyli tutaj może być, mm, może być tak, że albo wasza znajomość się odnowi, albo w waszym otoczeniu pojawi się ktoś, kto właśnie um, wzbudzi w was ten ogień. To może nie być aż tak silny ogień, tak? Jak w przypadku tego, którym jest między wami a waszą osobą. To może nie być aż tak silne połączenie, ale czuję, jakbyście mogli właśnie tę swoją pasję w inne miejsce ulokować. Jakby trochę wszechświat chciał odwrócić waszą uwagę. Nie wiem dlaczego, ale coś takiego tutaj mi się pojawia. Może być jakaś właśnie taka nowa, pasjonująca, yy, pasjonująca nowa znajomość z kimś zupełnie, zupełnie innym. Mhm. Mamy wieżę i dziesiątkę kielichów. Wieża i dziesiątka kielichów. Wiecie co? No to jest bardzo specyficzne czytanie, naprawdę. No od samego początku tak czuję, że to jest dla dosłownie garstki osób. Ale czuję, że naprawdę w waszym życiu może się pojawić ktoś zupełnie inny, kto dosłownie zburzy to, co do tej pory się działo, tak? I waszą, można powiedzieć, właśnie relację z tamtą osobą, z którą nie macie kontaktu. I nagle się okaże, że właśnie stworzycie relację z kimś innym. Relację, która da wam pełnię szczęścia, która da wam satysfakcję, ogrom radości. Ewentualnie jest jeszcze druga interpretacja.
Może być tak, że jakieś małżeństwo się zakończy, bo jeszcze tutaj na spodzie mamy kartę świata. Może być tak, że y, na przykład albo wasza osoba, z którą nie macie kontaktu, albo osoba nowo poznana, y, bo tutaj no, są dwie opcje, tak, dwie możliwości. Jeżeli ten kontakt wróci, jeżeli będzie ta pasja, może się okazać, że tutaj jest jakieś małżeństwo w tle i to małżeństwo może się zakończyć. Ta rodzina może, że tak powiem, no po prostu dojść do, do jakiegoś rozłamu, do zburzenia pewnego rodzaju właśnie takiego, tej pełni szczęścia, tak? Także tutaj ta, ten przekaz tak, tak to wygląda. Ewentualnie jest jeszcze jedna możliwość. Wy się będziecie na przykład zastanawiać, czy wyjść z inicjatywą tutaj w kierunku waszej osoby, z którą nie macie kontaktu. I jak wyjdziecie z tą inicjatywą na przykład, albo wasza osoba wyjdzie z tą inicjatywą, to może być tak, że właśnie zakończy się jakiś, jakiś stabilna jakaś tutaj, no życie rodzinne po prostu, tak? Coś tutaj gruchnie. Dobra, jeszcze, jeszcze poproszę o jedną kartę. Co tutaj się może wydarzyć do trzydziestu dni? Bardzo duże zmiany. Być może nic tego nie zapowiada w ogóle teraz, ale widzę, że tutaj po prostu będzie się bardzo, bardzo dużo działo w ciągu najbliższych trzydziestu dni. Proszę o jeszcze jedną kartę. Nowy początek. Głupiec. Mhm. Okej. Jest bardzo dużo możliwości tutaj. Może być tak, że albo to wy się będziecie zastanawiać, czy inwestować w te relacje, możecie wyjść z inicjatywą, zakończy się jakieś życie rodzinne i będzie zupełnie nowy początek. Może być tak, że wasza osoba się nad tym zastanawia, czy tutaj wykonać jakiś ruch, czy wejść w jakąś współpracę z wami. Będzie ten ruch i faktycznie tutaj się zakończy jakieś małżeństwo albo jakieś życie rodzinne, jakaś taka, powiedzmy, pełnia szczęścia. Tak? Ktoś być może myślał, że to jest pełnia szczęścia, a tak naprawdę to nie było, nie miało stabilnych fundamentów i decyduje się tworzyć coś zupełnie nowego. I jeszcze jedna opcja może być taka, żeby, że po prostu poznacie kogoś nowego. Nie, nie mówię teraz o osobie, z którą nie macie kontaktu. Poznacie po prostu kogoś nowego. I być może się okaże, jeżeli nie wy, to tamta osoba może być na przykład, mieć już rodzinę, dzieci. I tamta, tamta, no, ta rodzina się zakończy, tak? Roz, rozłamie się tamto. Bo poznaliście siebie i wtedy się na przykład okazało, że komuś klapki spadły z oczu, tak? I będzie po prostu jakiś zupełnie nowy początek, zupełnie coś nowego. Także tutaj jest naprawdę bardzo specyficzne czytanie, jest dużo opcji, ale mówię o wszystkich, bo być może no, każda będzie dla kogoś innego, tak? I, i po prostu którąś z nich um, weźmiecie dla siebie.
Dobra, ja jeszcze poproszę o radę. Jaka jest rada dla grupy numer jeden? To jest bardzo ciekawe czytanie, bardzo specyficzne. Zobaczmy, jaka jest rada dla grupy numer jeden. Jaka jest rada? Za dużo kart. Jaka jest rada? Ojejku. Dobra, mamy asa mieczy. Wiecie co? Tutaj trzeba jakąś jasność zawalczyć. Dowiedzcie się, jaka jest prawda. Zdobądźcie nową perspektywę, jakąś jasność. Komunikujcie się. Jeżeli trzeba, podejmijcie decyzję, tak? Bo tutaj jest właśnie to rozdarcie, jest ten brak możliwości podjęcia decyzji, a jest potrzeba podjęcia decyzji w ciągu tego najbliższego miesiąca, żeby sprawy w ogóle mogły jakkolwiek ruszyć do przodu. Więc tutaj jest potrzeba właśnie, no właśnie, podjęcia decyzji, przemyślenia tego, rozważenia za i przeciw, ale podjęcia decyzji w ciągu tego najbliższego miesiąca. Także tutaj, tak jak mówię, w zależności, który, która opcja najbardziej z Wami rezonuje, ale może być tak, że ta osoba, z którą nie macie kontaktu, wróci, albo Wy się zdecydujecie na kontakt, albo na odcięcie, tak, bo tutaj, no tak jak mówię, jest dwójka mieczy, więc to może pójść w jedną, w drugą stronę. Albo się odcinam i w ogóle nie ma żadnej współpracy i wtedy może się pojawić ktoś nowy, albo po prostu Wy na przykład ruszycie z inicjatywą w kierunku tej osoby, z którą nie ma kontaktu. No i coś tutaj się dalej ruszy. Ale ten stan, który jest teraz, nie przyniesie żadnego w ogóle rezultatu. Więc jeżeli tutaj jest faktycznie to wykończenie i czujecie, że no dłużej ta energia nie może tak tkwić w powietrzu, to zachęcam Was do tego, żebyście właśnie tę energię, żebyście te decyzje podjęli, bo tutaj taka jest rada dla Was. No, grupa numer jeden. Takie czytanie dla Was, <laughs> bardzo mm, pogmatwane. Dajcie znać, czy w ogóle którykolwiek scenariusz tutaj z Wami rezonował, bo jestem niezwykle ciekawa. Będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz. Trzymam kciuki za Was i życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście mieli spokój w sercu, w umyśle. Jeśli potrzeba czasu, to dajcie sobie ten czas na podjęcie decyzji. No dobrze, grupa numer dwa. Tutaj jest Wasza talia tarota, ale zanim sobie po nią sięgniemy, to sięgniemy najpierw po karty, które wskażą nam, o jakiej relacji, o jakiej sytuacji jest mowa. Pamiętajcie, żeby nie brać tego do siebie, jeżeli to nie jest Wasza historia. Pokaże nam się tutaj przeszłość, ewentualnie stan obecny w tych kartach. Okay. Lecimy. Zobaczmy sobie, co dla grupy numer dwa. Co tutaj się działo w relacji, zanim ten kontakt znikł? Co się tutaj działo? Jaka jest historia grupy numer dwa? Wow! Dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo jedna karta mi się odwróciła, ale wypadły za nią inne. Mamy tutaj powrót, druga szansa, możliwość jakiejś zmiany, wprowadzanie zmian.
Zanim ten kontakt się urwał, mogła być tutaj, wiecie, jakaś taka postanowienie. Spróbujmy jeszcze raz. Dajmy sobie szansę. I mam wrażenie, że sprawy zatoczyły no, kolejny raz ten sam bieg, tak? Wszystko potoczyło się tak samo, albo podobnie. Natomiast tu było jakieś postanowienie, dajmy sobie szansę, spróbujmy jeszcze raz. Co jeszcze w grupie numer dwa? Mogły to być jakieś postanowienia, jakieś plany, wizje na przyszłość, jak to ma wyglądać. Ok, karma, czyli jakiś przyczyna, efekt, jakieś tutaj, wiecie, naleciałości z poprzednich wcieleń mogły być, konsekwencje. To może być relacja karmiczna, która wraca po prostu jak bumerang, tak? Bo nie jest przepracowana jeszcze ta karma. Coś nie jest jeszcze tutaj um, przepracowane i z tego wynika właśnie to takie, wiecie, poczucie zapętlenia. Ale tutaj jest najprawdopodobniej relacja karmiczna. Czyli tutaj jest lekcja po prostu. Dla Was, dla Waszej osoby. Coś tutaj, ten czas przerwy też czuję, że jest bardzo istotny. I to, jak go wykorzystacie, to, jakie myśli będą w ogóle w Waszej głowie się pojawiały, czy Wy będziecie w ogóle właśnie się zastanawiać nad tym, co, czego ja mam się nauczyć z tej relacji. To będzie dla Was bardzo ważne. Tak to czuję. No dobrze, poproszę jeszcze. Mamy odrzucenie. Mhm. No właśnie, widzicie, <laughs> widzę ten powrót. Dajmy sobie szansę, jakaś karma, coś tu się zadziewa, zadziewa, namiesza, po czym jest to odrzucenie. Znowu jest ta przerwa, znowu jest to poczucie bycia odsuniętą, odsuniętym, jakieś strachy, lęki, coś wychodzi na wierzch. Coś, co, co jest do przepracowania. Czuję dla części z Was poczucie własnej wartości i takie uniezależnienie się emocjonalne od drugiej osoby. Żeby się uwolnić od drugiej osoby z tego takiego uwiązania emocjonalnego. Nie zdziwiłabym się, jakby nam się tutaj karta diabła pokazała później z tarota, ale to zobaczymy, bo bardzo mocno tutaj czuję tego, tego typu właśnie energię. Takiego uwiązania emocjonalnego. Dobra, poproszę jeszcze jedną kartę. Grupy numer dwa. Ok, mamy coś szokującego, jakieś problemy, coś niespodziewanego, taki wstrząs, który się tutaj zadziewa. Mhm. I na spodzie jeszcze mamy kartę y, bratnich dusz. O, wiecie co, to, że Wy macie połączenie z Waszą osobą, to jest już pewne. Tutaj no właśnie jest coś do przepracowania. Jest takie, znowu, energia trochę on-off. E, przyciągam się i się oddalam. Ja mam wrażenie, że to, to co szokujące, jest związane z tym, że znowu, mimo tego, że daliśmy sobie szansę, mimo tego, że były postanowienia, że zdecydowaliśmy się wprowadzić zmiany, znowu coś nie wyszło.
bo coś wyskoczyło, tak? To mogło być jakieś szokujące wydarzenie, które doprowadziło do tego odsunięcia się po raz kolejny na przykład, tak? Czyli tutaj mogło być coś, czego wy się nie spodziewaliście, że to na przykład doprowadzi do tego braku kontaktu między wami a waszą osobą. Może być tutaj tego typu energia. Zobaczmy sobie, co karty tarota pokażą. Co dla grupy numer dwa? Jaka jest przyszłość relacji? Grupy numer dwa. Mamy rycerza monet i mamy umiarkowanie. Wiecie co? Ktoś planuje tutaj działanie, tylko działa powoli, powolutku, nie spieszy się wcale. Ale to wcale nie znaczy, że to jest złe. Ta osoba chce uleczyć sytuację między wami, wprowadzić harmonię, spokój. Tutaj jest energia takiego, chcę dla nas dobrze, chcę, żeby sprawy między nami były, żeby płynęło to po prostu, tak? Jeżeli tutaj były jakieś takie, wiecie, wzloty, upadki, roller coaster, różne takie rzeczy się działy, mam takie poczucie, że wasza osoba zastanawia się, co zrobić, żeby tutaj był spokój, żeby wszystko po prostu powolutku do przodu sobie płynęło, żeby ta relacja się mogła rozwijać. Jeszcze tutaj jest słońce. Zależy waszej osobie na tym, żeby wyrównać sytuację między wami. Jeżeli tutaj było jakieś takie właśnie poczucie odrzucenia, czy to z waszej strony, czy ze strony waszej osoby, coś nagłego, niespodziewanego, to mam poczucie, że wasza osoba sobie to przemyślała. I ona y, chce działać, tylko wiecie co? Ten rycerz pentakli, on działa bardzo, bardzo powoli i on szuka okazji trochę. On trochę szuka okazji, tak jakby czekał na możliwość, żeby się do was zwrócić z jakąś inicjatywą. Ale są tutaj dobre intencje. Zobaczmy sobie jeszcze, co dla grupy numer dwa. Znowu dwie karty. Mamy ósemkę monet i mamy dziesiątkę kielichów. Znowu, możecie się znać z pracy, albo po prostu tutaj jest dużo... Mm, mogliście w ogóle inwestować w coś razem, też tak czuję. Na przykład w jakiś biznes, coś mogliście mieć wspólnego. Natomiast to nie dla wszystkich, więc jeżeli to nie jest informacja dla Was, to też nie przywiązujcie, nie przywiązujcie się do tego, ale Wasza osoba jest zdecydowana do pracy, żeby włożyć tutaj wysiłek w budowanie tej relacji, w budowanie tej dziesiątki kielichów, czyli stabilnej, spełnionej emocjonalnie rodziny. Miejsca, w którym każdy będzie czuł się ważny, którego emocje będą dostrzeżone, gdzie będzie po prostu um, spokój, stabilizacja, spełnienie, budowanie tego wspólnymi siłami, tak? Hmm. Co jeszcze dla grupy numer dwa? Także no słuchajcie, tutaj naprawdę mamy ósemkę mieczy. Z czym związana jest ta ósemka mieczy? To jest jakieś ograniczenie. Z czym związana jest ósemka mieczy? Koło fortuny. Dystans? Jest między wami dystans jakiś? Trzeba by było coś, nie wiem, pokonać jakieś trudności, przejechać jakieś kilometry.
Albo po prostu czas jeszcze nie jest ten, żeby zadziałać. Bo ta karta Koła Fortuny często też mówi właśnie o mm, ojejku, boski czas, tak? Divine timing, czyli rzeczy się dzieją wtedy, kiedy mają się wydarzyć i po prostu... Dobra, to, to trochę jest tak, jakby wasza osoba naprawdę była zdecydowana na tą pracę, mimo tego, co tutaj się wydarzyło między wami, co być może nie wyglądało zbyt dobrze na początku, tak? I tak jak mówię tutaj, może być jakieś takie, może być taka zależność emocjonalna, ale to bardziej intuicyjnie czułam niż, niż tutaj w kartach to widzę. Natomiast um, czuję, że jeżeli nadadzą się, nadarzą się możliwości, okoliczności ku temu, żebyście wy się spotkali, żeby ten kontakt się pojawił, czyli na przykład spotkanie twarzą w twarz w jakichś okolicznościach. Jeżeli się nadarzą ku temu, nadadzą się ku temu, nie wiem jak to się mówi, jeżeli będzie taka okazja, żebyście wy się spotkali twarzą w twarz, to ja mam wrażenie, że wasza osoba podejmie wtedy inicjatywę. Tylko jest jej po prostu trudno jakby napisać do was albo przejść jakiś dystans. Tak jakby czas tutaj, jakbyście wy się mijali i to nie było z waszej winy, że wy się mijacie, tylko wszechświat tak to po prostu zarządza tym, że to jeszcze nie jest ten moment. To jeszcze nie jest ten moment. To w ogóle jest cesarzowa, więc może być małżeństwo w tle u któregoś z was. Może być i to też może być tym ograniczeniem, tak? Że tutaj na przykład jeszcze, no nie wiem, być może ktoś się zdecydował zakończyć małżeństwo, tak? Ale jeszcze sprawy nie poszły na tyle do przodu, żeby na przykład wyszedł z inicjatywą, żeby wiedział, że nie wiem, jak powie, że słuchaj, no chcę się rozstać z moją żoną, czy tam z mężem yy, i z tobą zacząć budować życie, no to wiecie, bez tego rozwodu tak naprawdę może się okazać, że wy stwierdzicie, że no ale jakby to wróć do mnie, jak już będzie zamknięty ten rozdział, tak? A nie teraz. Mhm. Także tutaj tak. Tu są jeszcze jakieś ograniczenia, ale też czuję, że we właściwym czasie one odejdą i będzie można budować. Bo tu naprawdę jest masa pozytywnych chęci ku temu. Jaka jest rada dla grupy numer dwa na relację z osobą, z którą nie mają kontaktu? Ojejku. Mamy kartę świata i mamy kartę króla mieczy. Przemyśl zakończenie czegoś. Rozważ zakończenie czegoś. Odetnij się. Odetnij się od jakiegoś cyklu. Mhm. Ale też pomyśl o tym, co będzie twoim spełnieniem. Tak, tak racjonalnie też. Pomyśl o tym twoim spełnieniu. Pomyśl o tym, co da ci poczucie właśnie sukcesu, spełnienia, radości. Ale jeżeli coś trzeba odciąć, to tutaj dobrze by było odciąć coś. Także taka jest rada dla Was, grupa numer dwa. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, komentarz i do zobaczenia następnym razem.